Co tu się odwala? Kolejny leszcz. Zobaczcie. Tutaj jest cyk. Zero. I tu idzie czterdzieści cztery i pół leszcz. Co tu się odwala po prostu? Ja go wyhaczam i leci chłop do wody. Ja tu będę przyjeżdżał na pewno znowu. Idę po wyhaczacz. On był krótko w ogóle na tym. W razie co. No, wyhaczę go. Czekajcie, wyhaczę pierw go i wam go pokażę. Muszę złapać dobry haczyk. Dobra. Haczyk złapałem. O, jest leszczyk. Piękny. Lecisz do wody, kochany. Kochany, kochany. Ja go przytrzymuję drugą ręką w razie co. Dlatego nagrywanie jest takie słabe. Żeby mi nie spadł po prostu. O, i się rzuca. Dlatego nie chcę, żeby mi spadł. Go na razie tu dam. Tu moja żyłka idzie. Przez żyłkę przejdę. I już wam, już go wypuszczam. Chyba że sam pójdzie. W ogóle on ma taki śmieszny szorstki, szorstki ogon. O, czekajcie, bo nagrywanie się zmieniło. Taki śmieszny szorstki ogon. Już leci. Lecisz do przyjaciół. Leszczu. No, no, no. O, poszedł. Jest super. Łowię cały czas, póki biorą. Siema.